Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: To plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto słowo Pańskie. Czytamy dzisiaj początek listu świętego Pawła do Rzymian. I myślę, że takie mamy też doświadczenie na tej pielgrzymce jakiegoś początku, w tym sensie, że poznajemy ten Kościół, to miejsce, ten świat. Jakoś to mieliśmy chyba w zamyśle, jak tu przyjeżdżaliśmy. No może ktoś już tu był, to już trochę wie, prawda, co go tu może czy spotkać, czy czekać. Ale jeżeli jesteśmy gdzieś pierwszy raz, czy jakieś, no nie wiem, ile razy potrzeba, żeby nie być na początku, ale zaczynamy coś poznawać, coś, co jest nowe. To się bardzo pięknie wpisuje też, no, mówimy, że Ewangelia to jest dobra nowina, mamy głosić dobrą nowinę. A nowina, jak sama nazwa wskazuje, to jest coś, czego ja nie znam, tylko co jest nowe dla mnie, jakby jeszcze nieodkryte. Ale to też nie znaczy, że jak jest nowe, to ja się do tego zupełnie nie nadaję. Nie? I tak sobie myślę właśnie choćby o Pawle, który zaczyna pisać list do Rzymian i zastanawia się w ogóle, Co ja mam napisać, jakby? Co ja tu mam przekazać? Czego ci Rzymianie potrzebują? Tak jak papież Franciszek zwykł mawiać, żeby nie odpowiadać na pytania, których nikt nie zadaje. No? Że no ja jestem jakoś tam ogólnie, nie wiem, ułożonym czy wykształconym chrześcijaninem, prawda? Ale czego ci ludzie konkretnie, ten Kościół potrzebuje, z którym zaczynam coś mieć wspólnego, zaczynam mieć coś do czynienia. I wydaje mi się, że to jest bardzo do nas i o nas, bo no to, co nam grozi, no to, że właśnie tak jesteśmy ogólnie nauczeni. To, co też wczoraj starałem się powiedzieć, że tak ogólnie prosimy, tak ogólnie o zdrowia, szczęścia, pomyślności sobie życzymy innym. Tylko co to konkretnie znaczy dla tych osób, dla tego Kościoła, do którego się zwracam? To jest, myślę, takie normalne też doświadczenie rodziców. Wy więcej o tym wiecie niż ja, że no, rodzi się nowe dziecko, nawet jak to jest któreś z kolei, to i tak ono jest inne od poprzednich. W tym sensie, że jakbym chciał, czy chciała dawać to samo, co poprzednim, no to jest jakieś tam ogólne potrzeby, że no trzeba coś dać zjeść czy coś, ale już bardzo szybko się okazuje, że ten woli to, a tamta to i tego już nie zje, a już nie mówiąc o tym, że to mu zaszkodzi, bo tu ma alergię, a tu ma uczulenie, a no i tak dalej, i tak dalej. Nie? Więc te wszystkie takie ogólne, czy ogólnie słuszne nasze założenia, no można sobie włożyć do kieszeni, bo tutaj są bardzo konkretne rzeczy i bardzo konkretne potrzeby. I nawiązuje to tym do naszego chrześcijaństwa, że może ta pielgrzymka też temu ma usłużyć, żebym sobie zadała pytanie, a czego z tego mojego chrześcijaństwa, takiego jakie ono jest, potrzeba w tym miejscu, które się przede mną otwiera, do którego Pan Bóg mnie zaprasza. Właśnie jako do takiej rzeczy nowej, do nowiny. Bo owszem, znaczy można mieć też taką postawę, ja już, nie wiem, swoje, wiem swoje, zrobiłem i ja nie będę się tam zbytnio angażować.
Albo właśnie, że inni są lepsi, inni to zrobią. Nie? Tak sobie właśnie myślę w kontekście tego tu Kościoła, że no może w Polsce jest tylu jeszcze, nie wiem, duchownych czy zaangażowanych katolików, że jak ja nic nie będę robić, to ja tam wielkiej straty nie ma. Znaczy generalnie myślę, że też jest wiele takich przypadków. Ja ostatnio, tak powiem szczerze, też nad tym się zastanawiam, dlaczego bracia odchodzą z zakonu, czy księża. I pewnie jest powodów bardzo wiele, ale pamiętam taką rozmowę z jednym człowiekiem, który mówi, a może oni czują, że nie ma znaczenia, czy oni są, czy ich nie ma. Że zasadniczo mają poczucie, że czy ja jestem, czy mnie nie ma, to i tak ten Kościół działa. To ja pójdę gdzie indziej. No to jest też jakoś, szczerze powiedziawszy, moje doświadczenie. Jak byłem zaraz po święceniach w Poznaniu, to sobie ostatnio przypomniałem, bo nagrywałem stamtąd hołka akurat, z kościoła tam, sprzed kościoła Matki Bożej Różańcowej, w naszym klasztorze w Poznaniu, że byłem tam pierwsze 2 lata po święceniach i robiłem wszystko, co się rusza. To znaczy wszystko, czego się nauczyłem, no bo to tak, ja byłem takim gorliwcem, więc jakbym się zerwał z łańcucha i tam po prostu i byłem przełożonym w nowicjacie i robiłem studia doktoranckie i od nowa w Duchu Świętym, 2 wspólnoty neokatechumenalne, duszpasterz rodzin, duszpasterz dzieci, duszpasterz muzyków, wielbienia. No i jeszcze oprócz tych normalnych obowiązków spowiedzi mszy, jak przeor wyznaczył, to jeszcze z 6-8 indywidualnych spotkań spowiedzi. A potem po 2 latach odszedłem do Krakowa, jeszcze sobie dociążyłem, bo miałem takie dwie zasady, co ja nie dam rady i drugie to jest mój psi obowiązek i te dwie zasady zupełnie wystarczyły, żeby się wypalić. Po 5 latach byłem wypalony i wróciłem znów do Poznania. I tam mogłem tylko odprawić cichą mszę, nie wiem, pospowiadać pół godziny, a resztę oglądałem M jak miłość z powtórkami. <clears throat> Na nic już więcej nie miałem siły, nie? I jakie miałem doświadczenie, bo do tego zmierzam.
Że nic się nie zmienia. Czy ja to wszystko robię, czy ja nic nie robię, klasztor funkcjonuje tak samo. Miałem takie wyobrażenie, bo ja lubię obrazami myśleć, że jest barka na warcie, czy ja tam biegałem, robiłem, czy siedzę tak, to barka płynie zupełnie tak samo. Natomiast dopiero właśnie w takich momentach, jak jest Kościół jakoś rodzący się, początkujący, coś się dzieje, czy właśnie tak jak właśnie macie doświadczenie, że się rodzą dzieci, no to nie powiesz przecież takiemu małemu, no wiesz co, tak nie chcesz jeść tego, co ja ci daję, nie chcesz, żebym się tak zajmowała tobą, jak się chcę zajmować, no to dziękuję. No to małe umrze, nie? Tak. Że to nie jest wcale tak, że jest wszystko jedno i że tak ogólnie, jak to wszystko bierzemy do siebie, to że to wystarczy. Zobacz konkretnie tam, gdzie Pan Bóg cię zaprasza, wzywa, żeby coś robić, co z tego, co ty masz jako twoje dary, jako twoje talenty, łaski, co w tym jest konkretnie potrzebne. No bo potem troszeczkę tak jest, znaczy ja nie chcę być takim narzekaczem, ale tak potem jest tak, no patrzysz na to, co się dzieje w tym kościele, mówisz, no słabo. A ktoś by powiedział, przez ciebie słabo. A jak to? Przecież ja nic złego nie robię. No, ale nic dobrego też nie za bardzo. Znaczy z tego wszystkiego, co jest twoim darem, co jest twoim potencjałem. To jest takie proste może, ale ja sam już byłem księdzem kilka lat i jeden były narkoman zwrócił mi na to uwagę. A czy pytasz Boga, co On by chciał? Ja muszę powiedzieć, że tyle, mówię tak, tyle mam roboty, że nie mam kiedy spytać. Już byłem kilka lat księdzem, żeby spytać, a jak ty sobie to wyobrażasz? Co widzisz, że tobie pomaga w tym, co ja robię, jak ja żyję, a co widzisz, że ci przeszkadza? Że ty moje życie sobie wyobrażasz inaczej <laughs> niż ja żyję. Nawet jak ja, nie wiem, mam też takie osobiste doświadczenie, żebym powiedział, ale ja nie chcę tak żyć. Nie wiem, patrzę na moje życie zakonne, czy moje życie rodzinne i myślę sobie, ja nie chcę tak naprawdę tak żyć.
Ale czy ty spytałeś, czy spytałaś Jego, to jak ty sobie wyobrażasz, Panie Boże, żebym ja miał czy miała żyć? Ja osobiście nigdy, przed tym, co mi ten Artur narkoman powiedział, nigdy nie spytałem. Owszem, może też to wynika z braku cierpliwości, bo po pierwsze nie spytałem, a po drugie, jak nawet bym spytał, to też nie mam cierpliwości poczekać, aż mi odpowie. Nie? Tylko spytam, nie słucham, już nie czekam, tylko już robię i tak swoje. Nie? To takie jest pytanie pro forma, nie? Tak jak czasami pytamy, dlaczego mi się tak dzieje, ale już nie czekam, aż mi odpowie, tylko sam już wiem, dlaczego mi się tak dzieje. Mam pretensje, tam różne takie rzeczy. Wtedy pamiętam to tylko tak o sobie, że spotkałem taką dziewczynę, która się modliła za mnie i ona mi podeszła i powiedziała: nie szanujesz Bożych darów, nie pomnażasz ich i nie służysz ludziom tak, jakbyś mógł. I to był dla mnie szok, że dla Boga głównym problemem nie były moje grzechy, takie czy inne, bo tam każdy jakieś ma, tylko że ja nie szanuję tego, co On mi dał. Jak nie szanuję, to nie pomnażam, a jak nie pomnażam, no to nie służę tak, jakbym mógł. Tylko że ja nawet nie spytałem jeszcze. A co mówić o służeniu? To jest tak jakby, nie wiem, piłkarz, takim mówiąc <laughs> językiem sportowym, jeszcze, nie wiem, dobrze się nie ubrał w strój sportowy, a dziwił się, że nie wygrał mistrzostwa kraju. Że najpierw musi poćwiczyć, że najpierw musi usiąść na tej ławce choćby rezerwowej, potem dać się wpuścić trenerowi, a potem zagrać tak, że coś się wygra. No. Że my jesteśmy w większości, mówię to też o sobie, kilka kroków przed tym, co powinno być. Nie? Znaczy, mam nadzieję, że to nie brzmi, bo tego nie chcę, jako jakaś moralizatorka teraz, <laughs> tylko próbuję nazwać fakty, tak sobie wyobrażając, aha, jak ja bym tu trafił do tego chińskiego kościoła, to co ja bym tu mógł zrobić, nie? Czy witraże wymienić na lepsze, bo umiem na przykład, czy nie wiem, coś posprzątać, czy nie wiem, zająć się elektryką tu, czy nie wiem, coś zagrać, czy wreszcie, no nie wiem, zostać na przykład księdzem i służyć, bo Pan Bóg powie, wiesz co, ty to byś był chyba najlepiej księdzem, nie?
To może tak na marginesie sobie przypomniałem, że ja się, jak byłem młodym człowiekiem, jedyne, z czym mi się kojarzył Kościół, to nuda. Nie? Ja się w Kościele nudziłem. Nie? Po prostu Kościół to znaczy nudzić się. I na modlitwie, to już jakiś czas temu, jakoś to mi wróciło i mówię, no i co z tej nudy? Mówi, no dlatego jesteś księdzem, że jak sobie odprawisz, tak już będziesz miał, nie będziesz się nudził. To ja sobie <laughs> myślę, aha, to, że z nudy można jakoś utoczyć księdza, prawda? To jakby ciekawe. Pan Bóg jest bardzo ciekawy. I to dla mojego dobra, żebym nie musiał się nudzić, no to sobie sam będziesz księdzem, bo jak odprawisz, tak będziesz miał. No ale jakby to jest to, że Pan Bóg chce zaradzić temu, co jest we mnie albo nudą, albo jakimś, albo pustką, albo jakimś nieodnalezieniem się, że ja trochę nie wiem, po co tu jestem, co mam robić, o co chodzi. I Pan Bóg wie, że to tak jest, a jednocześnie mam na to pomysł. Jeżeli byś mnie posłuchał, to ja cię tak poprowadzę, żeby zaradzić temu, co w Kościele jest dla ciebie trudne, albo obciążające, albo... Nie? Intuicja jest też bardzo prosta, to widać choćby w dziejach apostolskich. Jak przychodzą ci chrześcijanie pierwsi i mówią, zaniedbujecie wdowy, które pochodzą od Greków. I potem wyznaczają apostołowie, pomodlili się, wyznaczają 7 diakonów, a po ich imionach można poznać, że wszyscy są Grekami. Czyli Grecy narzekają, że zaniedbują ich wdowy, to apostołowie wyznaczają Greków, żeby wdowy greckie nie były zaniedbane. Jak leży ci coś na sercu, że czegoś nie ma w kościele albo że czegoś potrzeba, prawdopodobnie Pan Bóg będzie przez ciebie chciał zaradzić temu problemowi. Może nie bezpośrednio, że na przykład ty masz to robić, ale że możesz pomóc, żeby takie coś się zaczęło dziać, żeby coś się zaczęło robić. To, czego się uczę też w ostatnim czasie, to że Pan Bóg myśli długodystansowo. To nie znaczy właśnie, że o, jest jakiś problem, stryk, od razu zaradzisz. No właśnie tak trochę jak z moim byciem księdzem, no żebym się nie nudził, żebym sobie odprawiał, no to parę lat trzeba było poczekać i się pokształcić i coś tam, coś tam. I myślę, że trochę tak jest z nami też.
Ewangelia dzisiaj nam pokazuje właśnie Jonasza, który był prorokiem bez wątpienia, miał dokładnie wszystkie dary i talenty prorocze. A jednocześnie, jak mu Pan Bóg powiedział, chcę, żebyś tam poszedł, do tej Niniwy, to on idzie w przeciwną stronę. Znaczy, żeby być szczerym z wami, to też muszę to powiedzieć, że jak usłyszycie pomysł, jaki Pan Bóg ma dla was, dla ciebie, na pewno ci się nie spodoba. Dlaczego? Tak jak mówi Izajasz, moje myśli nie są waszymi myślami. Znaczy, nie tak, że to jest coś niemożliwego dla ciebie, czy sprzecznego z tobą, ale ty tak o sobie nigdy wcześniej nie pomyślałeś, nie pomyślałaś. Ja zawsze wtedy lubię opowiadać o siostrze Bridge McKenna, która była znakomitą przedszkolanką, ale Pan Bóg do niej przyszedł kiedyś w modlitwie i powiedział, masz dar uzdrawiania. A ona mówi, nie, jestem bardzo dobrą przedszkolanką. Potem jakaś pani z Australii przyleciała, pierwszy raz ją widziała na oczy i mówi, oj, siostra ma dar uzdrawiania. Ona, nie, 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 ja jestem dobrą przedszkolanką. Potem przyszedł jakiś pastor na modlitwie, jakimś uwielbieniu i mówi, nienawidzę sióstr zakonnych, ale wiem, że siostra ma dar uzdrawiania. Nie, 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 ja jestem bardzo dobrą przedszkolanką. I dopiero jak poszła do cioci, do szpitala, pomodliła się i ciocia wyzdrowiała, to już trudno jej było zaprzeczyć, że ma dar uzdrawiania. Ale to jest dokładnie ten moment. Potem jeszcze mówi, miała trudniej, jak się Pan Bóg jej powiedział, że ma prowadzić rekolekcje dla kapłanów jako siostra zakonna. To było ponad 50 lat temu. To było niemożliwe, zwłaszcza w kościele irlandzkim, który był dużo bardziej jeszcze taki klerykalny niż nawet nasz polski. Znaczy, że pewne rzeczy wydają się niemożliwe, że ja bym chciała najchętniej zostać tu, gdzie jestem i robić to, co robię. Nie wiem, jak wy to przeżywacie, nawet jak ja teraz jestem na Lednicy, już tak lądując, przepraszam, długo mówię, a może tak mam mówić. Dobrze. <clears throat> W każdym razie wydaje się, aha, aha, tu mam coś nowego. Nie. Nawet jak wydaje się, że to jest coś nowego, otwierającego, ja naprawdę w środku mam taką myśl, żeby mi wszyscy dali święty spokój, ja bym sobie takim po prostu był zakonnikiem.
Ja myślę, że większość z was, jak tu jesteście, nie wiem, mogę się założyć nawet, też tak myśli. Żeby tak być taką jak jestem teraz, tak może odrobinkę tam coś poprawić, ale tak zasadniczo to być taką, jaką teraz jestem. To tylko bym sprowokował, powiedział, to po co tu przyjechałeś? Po co tu przyjechałaś? Nie mogłaś, nie mogłeś siedzieć w domu? Jeżeli ci się jeszcze chce do jakichś Chin jechać, to zapewniam cię, że nawet jak deklarujesz, że chcesz zostać tak, jak jesteś, to nie chcesz. Bo coś cię z tych butów wyrywa. Że jak tu już jesteście, na pewno coś takiego w was jest, że chcecie więcej. Nawet jak deklarujecie, macie przekonanie, że nie. Natomiast ja to mogę powiedzieć, to tylko Pan Jezus widzi to jeszcze precyzyjnie i lepiej. I oczywiście ja nie wiem, co się w waszym życiu wydarzy, może się nic nie wydarzy, bo to, że ja tak mówię, to nie znaczy, że wy za tym pójdziecie. Natomiast wierzę w to głęboko i to słowo dzisiaj tak nas prowadzi, że jak spytasz, to nie dziw się, że usłyszysz, że Pan Bóg coś dla ciebie jeszcze ma, jakieś zaproszenie nowe, jakąś nowinę, jakąś Ewangelię, która ma się dokonać w twoim życiu, czy przez twoje życie wobec innych. Tak jak kiedyś była taka pieśń, wiele jest serc, które czekają na Ewangelię, wiele jest serc, naprawdę. A Pan Bóg chce do tych serc docierać przeze mnie, przez ciebie. Jak to zrobi? Obyśmy, jak się spotkamy za jakiś czas, zobaczyli, co w tej kwestii się zmieni, co w tej kwestii pójdzie do przodu. Może wystarczy.